Tu na dole w podziemiu jest ten sklepik. Jeszcze skrzyneczka. Tutaj wlezą, o właśnie, dwa te.
Jej, ammo.
Dwa midgety. The power of critical, baby.
Au, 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 au.
Co jest w skrzyneczce? Uuu, rakietnica. sto pięćdziesiąt dziewięć damage'u. Jeden prędkości ataku i prawie dziewięćdziesiąt celności. Sprawdź, czy jest lepsza niż twoja.
Snajperka, która ma dwieście dwa damage'a.
<coughs> Właśnie ją zobaczyłem. Give me that. A, you can't afford that. Kosztuje tak jakby pięć razy więcej niż mam.
No.
<laughs> So I sat and I wept. No dobra, ale mam dalszym ciągu.
Ja tutaj nie widzę w sumie niczego dla mnie.
Mm. Ogólnie to jest chyba nasz wyższy level trochę.
Hmm.
Nie. Tylko ta snajperka. A, już, już inna się, się włączyła, bo zmienił się ten, zmienił się wybór. To ma dwieście dwadzieścia damage'u. Z drugiej strony nie ma żadnego tego efektu e, e, elementarnego. Dobra, spadajmy stąd.
Póki co zostanę przy mojej rakietnicy.
Mhm.
Ja za momencik łopchnę. Ale to jak już będziemy w miejscu, gdzie będziemy mogli oddać questy i zgarnąć nagrody.
Mhm.
Bo przecież nie ma nic lepszego niż po misji Profit!
Indeed. Wow, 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 wow. Eh.
Kłopoty z hamowaniem?
Nie, sądziłem, że będzie szyb-, szybciej hamował, ale no cóż, zapomniałem, czym jeździmy.
No, długa droga hamowania, niestety. Life is brutal. Prawa fizyki nawet do pewnego stopnia tutaj działają.
Okej. O, artefakt. I dostałem snajperkową nagrodę, która jest badziewna! Jej! No, to teraz możemy zrobić jeszcze Shock Crystal ha Harvest.
Ja sobie zajrzę do sklepiku. A, no i oczywiście obrobię szafki u Zeda.
Mm.
Hmm. Do snajperki i do shotguna. Nothing useful for me. I'm disappointed.
Dobra, no to teraz będziemy szli do jaskini, gdzie są te cholerne elektryczne skorpiony.
Yy.
Woo fucking who. Nie trafiłem criticala, ale rozciąłem gościa na pół strzałem.
Znowu kasa, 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 kasa.
<laughs> Dostałem achievementa Sit, Stay, Play Dead.
Mm.
Zabijanie skagów.
Dobra, Mine Gate Key gdzie się oddawało?
E, to mamy do oddania, że tak powiem, w miejscu, w którym możemy go użyć, czyli tam w kopalni. Ale to trochę by nas za szybko na to.
A, tak, racja.
E, popatrzmy. Mine Gate, tak, slash to the safe house. No nie wiem, czy na czternasty poziom to jest. <laughs> Tak naprawdę, więc wkrótce będzie trivial. Ale proponuję na początek skoczyć do, na to Shock Crystal Harvest.
Mhm.
Tym razem jest elektryczny artefakt.
Dobra. This should be fun.
Should. Czasami jak się wsiada do samochodu jako kierowca, to Mordecai mówi "Time for a nice relaxing drive."
Yeah.
Jesteśmy. Wysiadka.
O, Skaguś. Przykro mi, nie porozmawiamy z tobą.
To jest taki smutny przy samochodzie. Widzę, jak tak, takim, w takim napadzie rozpaczy zaczyna obgryzać ten błotnik. Wiesz, jak taki gruby gościu stojący przy lodówce i płaczący, wpieprzając różne rzeczy.
Przez ciebie nie będę mogła wyciąć okna ładowania. Mówiłam ci, żebyś podczas przechodzenia nie rozmawiał.
Wow.
Nie pluć na mnie, nie życzę sobie tego.
Robić ich heada. Wreszcie.
No, posprzątane, spokój.
Mhm.
Uważaj, bo to wybucha, jak to strzelasz.
Ja w to nie strzelam.
Co ty to robisz? A, uderzasz.
Szkoda mi na amunicji na to.
Eee, Alfa Skag na górze.
Iciuś. O, wracaj tu, draniu.
Ach. Ach.
Uj.
A, wreszcie. Raz to i umierek męż. Nie, czekaj. Nie dało się osębuję. Widzisz istoty. O.
Okej, level up.
Też.
Uj.
No, zwiększam sobie ilość amunicji w magazynku w... Kolejny skak. W snajperkach. No dobra. Pomysł. A. O, coś zielonego.
Hmm. My się póki co tylko cofamy, wiesz?
Tak, wiem. Bo przeszliśmy tutaj i stąd wlazły skagi.
To też skagi i te kraby się nie tłuką między sobą.
No, dość dziwne. Znalazłem tymczasem jeszcze jeden ten kryształ, który rozwaliłem na kawałki.
Ja właśnie rozwaliłam kilka krabików.
Mhm. Jak powiedzieć kilka krabi, to mi się przypomniały te, te Pokemony, wiesz.
Mhm.
Momentalnie widzę, jak takie, wiesz, takie krabi, krabi wyłażą z tych jaskiń, takie elektryczne, wiesz, i...
No nie to. Nie myl.
Nie mogę coś strzelić im heada za cholerę, nie wiem czemu.
Okej. Okay. Dobra. Zostało nam jeszcze trzydzieści. To, to i w lewo jeszcze zapomniałeś. Jest teren i tam są skagi, jeśli dobrze kojarzę.
No tutaj też są skagi.
Tak, widzę. Tam na górze są mocniejsze. Dawaj, Bloodwing. Ups, nie to. No leć, leć, leć. No. Okej. A tu chyba coś jeszcze było ciekawego. Indie.
Barku, barku, morda w kubeł. No.
Specjalnego. E, interesuje cię karabin, który ma osiemdziesiąt pięć damage'u?
Co, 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 co?
Karabin, który ma osiemdziesiąt pięć damage'u? Tylko on chyba jest trzystrzałowy.
Jasne.
Seriami strzela, w sensie trzystrzałowymi.
Znaczy, trzystrzałowy.
Mhm.
Jak trzystrzałowy, to ja muszę sobie zobaczyć.
No to obczaj. Ja sobie wezmę.
Nie, nie interesuje mnie.
Tego biorę. Może tego później poużywam.
Zebrałam kolejnych pięć kryształków.
Aha.
I mam bandytów, że tak powiem, na...
No ja tutaj właśnie próbuję się dobrać do kolejnego źródła kryształów. Chyba mam Badass Skaga. I nie jest sam. Son of a bitch. Wreszcie, proszę mordę.
Dosłownie.
Okej. Spadaj.
Ty masz jakąś regenerację H P?
Nie, ale te health viale sobie zbieram. O ile ty mi ich nie zabierasz.
Właśnie chyba jeden podniosłem. Bo też jest, byłem uszkodzony, tylko zapomniałem, że ja mam regenerację, a ty nie.
No ja mam bonus do... Zaraz, ja mam jeszcze healing kity.
Kolejny badass skag. Zabiłem? O, badass fire skag. Uff, dobra, skrzynka. Skrzynka z amunicją. I kryształy.
Ui!
To jest amunicja do S M G głównie. Troszkę do pistoletu.
Nie ma tak jak pomylić klawisze. I za- zacząć kucać przed kryształami.
Co? Teabagowałeś kryształy. Eee.
Ne, modlitwa.
<laughs> Aha. Jak jakoś ciebie nie widzę, modląc się, powiem szczerze.
No i prawidłowo. Wielkich świątyń unikam jak ognia.
Nie, to ludzie unikają ognia jak tej świątyni. Ja bym to się tak widział. Okej, bandits, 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 bandits. Headshot. Uwaga na granat. O, psycho, psycho, psycho. Dobij go. Nice.
Lol, mój ogień go dobił.
To dobrze. No.
Tak, znowu mój ogień dobił przeciwnika. Jej.
To się trochę podleczyło. Bo te granaty, które ja wyrzucam, to są te le-, leczące, nie? Nie lecz najbliższą osobę.
Tak, tak.
Są jeszcze kolesie z prawej.
O, repair kit znalazłeś.
E, czy trzeba znaleźć? Znalazłem quest.
Aha, okej.
Więc trzeba go znaleźć. Mm.
Snajperka jest sto siedem obrażeń, ale razy cztery od wybuchu.
I czterokrotny, więc biorę. Jak najbardziej. O, granaty też wezmę.
A to opchnę.
Kurde, akurat się ruszył. No co za... Masz. Mm. Masz, masz, dobra. Ach! Co mnie tak... Mm. Masz za plecami psycho.
Jej.
Zabijesz kogoś?
Nie mam jak. Już.
Health leży z tyłu za tobą.
Bo generalnie rzecz biorąc, ja po prostu nic. Co jest za mną? A. Yy, generalnie rzecz biorąc, obraz mi się tak zaciemnia, że ja nic nie widzę kiedy.
Tak, później już jest to po prostu praktycznie niemożliwe. Tam jest jeszcze amunicja do S M G tutaj w tym miejscu. Jest jej dużo tutaj.
O. Sweet. No.
Jak z shotguna założę, jak to walniesz, to leci od razu cały kryształ, więc...
Mhm. No ja generalnie nie wykorzystuję shotgunów i nawet nie mam, nie mam założonego shotguna jako broni, więc...
Mhm, mhm.
Lol, nope.
Dobra, teraz tak. Repair kit jest z prawej gdzieś. Gdzieś tam, gdzie ty sobie pacnęłaś na plery. Przy tym psycho.
W kilku miejscach pacnęłam na plery, więc...
I tutaj przed chwileczką ostatnio. No i tutaj też jest Shock Crystal.
Troszkę kryształków też pozbierałam.
Mhm. No, trochę sporo tego już mamy. Już jest, jest tylko pięć.
Hmm.
I widzę je. I są skagi po drodze. Badass corrosive skag. Szlag by was trafił.
Otwórz buźkę, misiu.
Otworzył.
Okej.
Ui.
Chodźmy po ostatnie te ostatnie złoże.
Tom.
Ah!
Już komplet skagów wzięliście.
Kolejny Badass Corrosive Skag. Nie, Badass Corrosive Alpha się tak nazywa. No, come on!
Done. Corrosive Artifact.
O. Dla ciebie?
Zaraz sprawdzę. Tak.
Nice. Ja właśnie potrzebuję teraz kurde Corrosive Kills. Nie mogę za cholerę znaleźć niczego, co miało Corrosive Damage i byłoby przy okazji w miarę rozsądnym źródłem obrażeń. Okej, quest zakończony.
Jej.
Teraz gdzie jest ten repair kit?
Czyli możemy... Co, co, co? Repair kit.
A, tam na górze. To tutaj zrobimy pętlę i tam powinniśmy do, dostać się do tego kita.
No.
To momencik, gdzie tu jest moja snajperka? Jest.
Po oddaniu tych questów zrobimy sobie przerwę.
Nie jest to zły pomysł. A. Tu jest buteleczka z życiem.
Uuu. Au.
Dasz sobie tę radę?
Nie, nie dam.
Crap.
Okej. Aha. Więcej ich matka nie miała. Nic nie widzę do jasnej cholery. No właśnie. Ty mnie wyrzuci?
Nie mam pojęcia. Wiem, że... Eee!
Na szczęście niezbyt daleko.
Czy ja w dobrą stronę idę? Chyba w dobrą.
Nie mam pojęcia. No tak, dobrze idziesz.
Tak, w dobrą.
Czy byłeś tam do przodu gdzieś i jak ja tutaj się tłukłem, czy jak?
Ja byłam bardziej do przodu.
Podniosę sobie może tego healtha? O, jakiś S M G. No. Krab, ale sprzedawalne. Spadaj pan. To jest miksturka H P, znaczy no miksturka. <clears throat> O!
Moment, skrzynki otwierałam. Gdzie to H P? Tam, okej.
Z tyłu. Gdzieś tu jest, o właśnie. Repair kit. Czy my jeszcze coś tutaj mamy w tej jaskini do zrobienia?
Teraz to mamy oddać questa.
Nie. I zostaje nam później tylko Circle of Death. Dobra, teraz tutaj wezmę dropnę, że tak powiem.
I chodźmy oddać tego questa jak najszybciej teraz.
Mhm.
Gdzie jest ten Claptrap?
Już?
Okej.
Bo niczego, niczego nie pokazuje, nie?
Okay. No dobra, ale y, jeżeli dotrzesz przede mną do tego, do otwierania, wiesz, wrót tam, wiesz, do przenoszenia się, to się przenieś.
No jasne. Sądzę, że dotrę. Jeszcze trochę.
On tutaj niczego nie otwierał. Ten Claptrap.
Nie, bo co tam biega bez sensu i gada głupoty. Tak, powstały nowe.
Backpack S D U, tak w ogóle.
Tak, wiem, już użyłem.
Hmm. Ja gdzieś zabłądziłam, także...
Ja tutaj się koło wejścia z crabwormami tłukę.
No oczywiście, że bardzo zabłądziłam, bo trafiłam do miejsca, gdzie jest po prostu ślepy zaułek.
No, co za... Dobra, schował się.